Siema, dzisiaj pokażę wam glitcha na expa, także tutaj macie kod do mapy, w to miejsce go wpisujemy, taki jest kod do mapy, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwonkiem, wbiciu na Discorda i napisaniu w komentarzu jakiegoś fajnego, miłego komentarza. Oprócz tego pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu, jak chcecie wygrać 2000 V-dolcy, no i co, zapraszam was do oglądania. Jesteśmy na mapie, biegniemy sobie tutaj w to miejsce na safe area. Kiedy dobiegniemy na safe area, idziemy sobie tutaj, gdzie restuje się budowlę, znaczy tutaj, gdzie jest taki przycisk po prostu. Skakujemy tak, skakujemy sobie nad te drzwi. Idziemy sobie tutaj powoli, przeskakujemy tutaj na store. Już lepiej nie skakać w sumie, bo lepiej przejść powoli po prostu w ten oto sposób. O, w ten oto sposób, cyk. Teraz zrobić tutaj taniec. Teraz was przeteleportuję. Bierzemy sobie claim reward. Cyk, w tym oto miejscu i w tym momencie dostajemy expa. Jak chcecie dostawać jeszcze więcej expa, wskakujecie sobie na to, odbieracie kolejnego expa w tym oto miejscu. Potem wchodzicie sobie jeszcze do stora. Biegniecie sobie tutaj. Idziecie do rogu, robicie tu taniec. Teraz dostajecie jeszcze więcej expa. Teraz wracacie sobie do stora z powrotem. Idziecie tutaj. Skakujecie na to fioletowe. Idziemy do rogu. Tutaj robimy taniec. W tym miejscu odbieramy kolejnego secret XP. Cyk. I w tym momencie mamy mnożnik razy 4. A jak chcecie jeszcze więcej expa, to klikacie ten przycisk.